W kościotrupią straszną noc przeszywa mroźny dreszcz. Wrzesz na wskroś, gdy wrzeszczy ktoś, słysząc śmierci śmiech. W kościotrupią straszną noc wieszczą starą wieść. I szczękot szczęk uniesie się na ożywieńczą pieśń. Biedne kościotrupy są, świat zamknął drogę im. Chociaż wyjść na ludzi chcą, to kiepska może myśl. Tę kościotrupią straszną noc, kto stłumi tłum tych dusz, gdy wieka ich wiekowych trumien otworzone już. Trupią trupę mar i zjaw też czasem trawi strach. Gdy gości z kości potąd masz, to nie ma dokąd zwiać. W kościotrupią straszną noc tak pełno pustych głów, co śmieją się i grzebią tu, gdzie wpędzą ciebie w grób. Pora chować kości chcą, to chować pora się. W kościotrupią straszną noc nie liczmy już na sen. Oto straszne szkielety, na plecach dreszcze masz. Czaszki krzyk i dusza twa zagłady dozna dziś. Oto straszne szkielety, ich głos jest niczym pisk. Zatrzęsiesz się z przerażenia, gdy usłyszysz zombie ryk. Wybaczcie nam kościotrupy, nikt nie rozumie was. Chcecie tylko poznać nas, lecz pomysł jest to zły. Bo są to straszne szkielety, wnikliwy straszny krzyk. Opuszczą swoje grobowce, nie zostawią z ciebie nic.
Martwi tak nieśmiali dziś, więc o co chodzi wam? Przecież niebezpieczne są, bądźmy poważni. Oto straszne szkielety, a wszystkie głupiutkie. W uśmiechach i podskokach są, za chwilę zwariujesz. Ich ciosy niczym sztylety, nie zaśnie przy nich nikt. Oto straszne szkielety, obudzicie ich wrzask. W kościotrupią straszną noc znasz ich ludową pieśń. Chyba gdzieś się wplątał błąd i słyszę nową treść. W kościotrupią straszną noc tą pieśnią będziesz żyć. W podarku im składając głos, aż nie nadejdzie świt. Biedne kościotrupy chcą znów poznać życia smak. Doceń go, bo taki los napotkasz wnet i ty. Gdy w kościotrupią straszną noc pukają do twych drzwi. Lepiej nogę dać pod koc, niż dawać słodycz im. Czego ci cieleśni chcą, co roku budzą nas? Wciąż się śmiać ze śmierci śmią, niech dziś poczują strach. W kościotrupią straszną noc wyczuwasz czyjąś dłoń. I ciemno wszędzie, głucho też, a wiem, że słyszysz ton. W kościotrupią straszną noc przeszywa zimny dreszcz. Do grobów już wracają, bo przyjaciel z nimi jest.